Siemanko widzowie, z strony ja, czyli KWRT. Dzisiaj jesteśmy na GhostRP, na moim serwerze. No i dzisiaj robię taką serię Życie Mechanika. To będzie moja pierwsza seria na kanale, więc co? Jedźmy na mechanika. Dobra, już dojeżdżam na mechanika. Trzeba napisać, że mechanik dostępny jest. Tylko muszę sobie i tak, trzeba iść po farbę, już tutaj ten, po nowe skrzynię biegów i tak dalej, opony, więc idę do magazynu. Gdzie tutaj było to? O, tam. Biorę go. Oj, trochę ciężkie, bo to są felgi. Już. I farby tutaj są. Sobie damy tutaj. Dobra. Klucze są. Jest. Dobra. W sumie chyba wszystko jest. Farby są. Dobra. Idziemy zmienić kolor auta. I czekamy, aż ktoś przyjedzie. Jest pomalowany, tylko trzeba uważać, żeby się nie zepsuł ten kolor. Teraz tutaj pozmieniam sobie części. Z tego co wiem, to tutaj mam to jest takie zwykłe, dlatego chyba w tej było. Tak, mam tutaj felgi. Cyk. Oj, muszę je tutaj przymocować. Dobra. Ogółem to jest mój pierwszy dzień w pracy mechanika, więc jeszcze stroju nie mam, bo mam jeszcze taki elegancki strój. Ale w następnych odcinkach już będzie lepiej wszystko. Będę robił tego mechanika. Od razu skrzynię biegów też mam. Klaksonu nie zmieniam. Tutaj sobie kliknę mięsień R i mi się zmieniają na niższy. Opancerzenie to tu już chyba było. Turbo. Tak, dodam. Dodam je.
Dobra, mam już tutaj butlę z gazem, więc sobie tutaj wsadzę. W ogóle zobaczymy, jak będzie auto jechać, bo one tak wolno jechało. To jakoś szybko, a to auto będzie do pracy w doju. Silnik. Tablice rejestracyjne niech będą czarne. Tak sobie je zmienię. Więcej chyba nic nie trzeba zmieniać. Auto tu będzie. Ale chyba nikogo nie jest przyjemnie mechanika. To napiszemy jeszcze raz. Dobra. Trzeba kupić, bo jak widzę, to chyba nie ma, ale pójdę do szafki. Pójdźmy do szafki. No i są jakieś, ale nie w moim rozmiarze. To nie ma jakichś ciekawych. Będę musiał kupić i tutaj dać je. Tutaj ogółem jest biuro moje, jak widać tutaj. Nic się nie zmienia. Jakieś puchary, nie puchary są. Lecz tutaj będę jeszcze tylko przez chwilę, bo będę musiał zmienić fuchę. Nie będę już mógł tutaj być. Znaczy, nie będę mógł już wynajmować tego, bo to jest wynajęty jakby mechanik. I będę musiał swój, ale już go kupuję. W sensie mam już go ogarniętego. Bardzo fajny, w sumie wam go pokażę, więc pojedźmy. Uważać na tęczę. I wiadomo, dobra, już dojeżdżam do tego mechanika i on gdzieś tutaj był. O, jest, o, widać już go. Tutaj jest. Dobra, wjadę. A jeszcze nikogo nie ma, bo tutaj nikt nie pracuje. Ale tu autonomik jest. Wejdę do środka, żeby nikt nie zauważył tego. Bo tutaj wszystko są rzeczy, zostawili to właściciele dawniej. Tutaj jest tak, co? To jest biuro.
To po prostu ja sam będę pracował, albo że wynajmę kogoś później. No, tu mogę sekretarkę wynająć. Tu nic nie ma. Jest takie coś. W sumie napiszę do tej osoby, czy mogę teraz. A tutaj są jakieś wraki i tak dalej. Napiszę, czy możemy się spotkać za, nie wiem, jutro jakoś. Więc już piszę. Dobra, już piszę do niego, mam tutaj numer, o tutaj. Czy mogę się dzisiaj spotkać i umówić się co do zakupu tutaj tego lokalu do mechanika? I czekamy, aż odpisze. Dobra, dostałem cynka. Dobra, jedzie już, więc czekam na niego. O, jedzie, jedzie, jedzie. Dzień dobry. Czy to pani jest właścicielem tego, czy pan? No pani. Jest pani właścicielem tego tutaj, tego?
Tak.
No to ja pisałem, czy ten. No to ile wyjdzie? 200 tysięcy? Nie.
Tak, tak jak było ustalone 200 koła.
Dobra, już daję. Proszę. I podpiszmy papiery tutaj, bo tutaj widziałem, że jest biuro.
No to tutaj, patrz, tutaj pan tutaj podpisze.
A, dobra, dobra.
Tak, tutaj jest umowa, pan tutaj mazi w prawym dolnym rogu.
Dobra, dobra. Dobra, dobra. Tutaj, okej, podpisuję. Proszę, daję. Czyli już wszystko ustalone, tak?
Dobra, no to już wszystko to już jest pana, pan tutaj sobie może robić co chce.
Czy już to jest moje?
Tak, już pana, tylko pan musi jeszcze do urzędu zgłosić to.
Dobra, dobra. Dziękuję. Dobra.
Tak, nie ma za co, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia. Miłego dnia. Dobra, jak widać, już mam tutaj swoją działalność, tylko że muszę jeszcze ją zarejestrować. Ale to na spokojnie. Tutaj w ogóle ktoś... Halo?
Podskocz, bo masz pająka na plecach. O. Ja po naprawkę.
Naprawkę, tak?
Tak, naprawkę. Żeby brat mi naprawił.
Dobrze. Mhm. Tylko że my jeszcze dopiero zaczynamy tutaj działać, tak? Ale widzę, że pan ma tutaj wybitą szybkę. I tu...
Szybkę nie ciągnij.
I wgnieciony, tak, widzę to właśnie. To tyle. Mhm. Dobra, postaram się to zrobić, bo tutaj tylko tu przód jest. Co pan zrobił?
No, naprawkę. Cześć, co to znaczy naprawa?
No tak, no już to robię, no już wjeżdżam tutaj, no panie, no. To chwilę zajmie, tak?
Co?
To chwilę zajmie, tak?
No, ile to będzie?
Już tutaj, o, cyk, wymieniam tutaj szybkę, dobra. Cyk, cyk, cyk. Jeszcze tylko idę po zderzak nowy. To jest jaki rocznik? 2019? Halo, halo? Jaki to jest rocznik?
Co mówisz?
Jaki to jest rocznik? 2019?
Albo 2009, nie wiem.
Dobra, dobra. A to weźmy sobie tego. Dobra, mam tutaj. Dobra, tylko jeszcze tutaj przykręcę, dobra. Tutaj dotwierdzę. O, jeszcze tutaj, o, z tyłu tutaj jeszcze widzę. Szkoda mi tu trochę garniturka. Weź, dobra. Jeszcze, o, cyk, cyk. Okej, dobra. Jest zrobione, wszystko jest jak ulał. Zrobione. Mam nadzieję, że będzie się dobrze jeździć. Jak coś, to proszę tutaj przyjeżdżać, bo tutaj mamy, to jest najtańszy mechanik w mieście. Halo, halo, jest pan?
Masz.
O, dziękuję, dziękuję. Bo to ogółem tu 50 tysięcy tylko wyszło, ale dziękuję, bo to jest dopiero nowy mechanik, tak? Widzi pan, nawet jeszcze nie mam stroju, nie? To dziękuję. Do widzenia.
No, a teraz, o dobrze, do widzenia.
Do widzenia i jakby co, niech to pan tutaj przyjedzie, nie?
Co?
Jak coś się stanie, to proszę tutaj przyjechać, albo napisać, ja dam panu tutaj numer, niech pan wyjdzie, tutaj panu dam numer.
Jo. Dobra, do widzenia.
A to ja dam kartkę, ja dam kartkę. Proszę. Proszę, o.
Co mówisz?
Proszę, proszę, to jest mój numer.
Dobra, dziękuję, do widzenia.
19, 19 to mój numer. Do widzenia.
Ja jechać muszę.
Dobra. Pierwszy już klient jest tutaj zadowolony w sumie. Dostałem 100 tysięcy. Mogę tutaj w sumie już części kupować i od razu idę ubranie kupić. To jest pomysł.